Buongiorno. Piramidka gotowa, możemy zaczynać. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest pasja. A konkretnie pasja do motoryzacji. Z moim dzisiejszym gościem chcę porozmawiać o narodzinach pasji, o jej dojrzewaniu oraz o tym, dokąd może ona nas doprowadzić, kiedy jesteśmy w niej wystarczająco wytrwali. Porozmawiamy również o codzienności w naprawdę niecodziennym miejscu pracy. Moim i Państwa gościem jest Maciej Nowak, szef sprzedaży w Ferrari Katowice. Maćku, bardzo dziękuję, że znalazłeś czas na tę rozmowę. Bardzo się cieszę, że będziemy mieli okazję ją przeprowadzić. Tak jak powiedziałem, będziemy mieli przed sobą dzisiaj kilka takich tematów, powiedzmy sobie, bardziej schodzących na głębie, ale zanim do nich dotrzemy, chciałem zacząć od kwestii takiej bardziej codziennej. Czy możesz nam zdradzić, jakie auto ostatnio konfigurowałeś?
Właściwie były to dwie konfiguracje, które pokazują dwa różne podejścia do tematu konfigurowania Ferrari. Jeden samochód to było F osiem Tributo i tutaj konfigurowaliśmy pierwsze Ferrari dla klienta, więc tak jak Enzo Ferrari ma, powiedział, poproś dziecko, żeby narysowało samochód sportowy i na pewno będzie czerwony. Więc była to czerwona, klasyczna konfiguracja, kolor Rosso Corsa, który od lat jest związany z marką, czarne wnętrze, czerwone dodatki. Druga konfiguracja pokazuje właśnie inne podejście do tematu konfigurowania. Klient ma już kilka samochodów. Nie mogę Ci zdradzić, jaki to był model, ale powiem Ci tylko, że to będzie pierwsze Ferrari w tym kolorze, w takiej konfiguracji kolorystycznej w Polsce, bo klient, mając już czerwone Ferrari wcześniej, chciał po prostu spróbować czegoś innego.
No to pozostaje rzeczywiście być czujnym i wyłapać, co to będzie za samochód, bo już teraz no, kupiłeś moją czujność. <laughs> Jeszcze pozostając w temacie konfiguracji, bo powiem Ci, mam na Ciebie taki zamach trochę, żebyśmy w jakimś z kolejnych odcinków przeprowadzili, po prostu spotkali się w pokoju do konfigurowania i czy moglibyśmy właśnie umówić się na przeprowadzenie takiej po prostu konfiguracji, żeby pokazać, jak to w ogóle przebiega.
Jasne, to jest jeden z najfajniejszych elementów pracy tutaj, że możemy pomóc spełnić komuś marzenie i moment, w którym wszyscy stajemy się, jakby budzi się w nas mały chłopiec, który ekscytuje się na widok kolorów, kolorów zacisków, felg, pasków i innych dodatków, więc z przyjemnością wpadaj, kiedy chcesz.
Super, to w takim razie już się cieszę i zapowiadam taki odcinek. Pozostając jeszcze w temacie konfiguracji, jest pewien samochód, na którego temat będę chciał zadać Ci pytanie. To jest samochód, który w zeszłym roku pojawił się na wszystkich grupach facebookowych, na profilach spoterskich. Było sporo kontrowersji wokół tej konfiguracji. Mam wrażenie, że trochę wynikało to z tego, że była ona niezrozumiała, więc bardzo się cieszę, że mogę właśnie z Tobą na ten temat porozmawiać, bo z tego, co słyszałem, no byłeś zaangażowany w ten projekt.
Tak, mówisz o Monzie i mówisz o wyjątkowej Monzie, z tego co wiemy, tej rzadszej odmianie, czyli jednomiejscowej, bo można, klient miał możliwość wybrania, czy chce wersję jednomiejscową, czy dwumiejscową.
Dokładnie tak jest.
I Monza dla mnie to jest taki samochód, który zadaje kłam twierdzeniu, że współcześnie nie można już wyprodukować pięknego samochodu. Wiele takich głosów się pojawia w motoryzacji, a ten samochód jak stanął, jak robiliśmy wspólnie pierwsze zdjęcia tego samochodu na naszym parkingu podziemnym, to no, wszyscy jakby padaliśmy z ekscytacji i rozpływaliśmy się nad tym samochodem. Pomysł na konfigurację e, jakby był dosyć przemyślany. E, pojechaliśmy do Włoch, żeby zaczerpnąć trochę inspiracji, żeby w fabryce skonfigurować samochód. Były trzy koncepcje. Jedna taka konfiguracja pokazowa Monzy S P jeden, czyli srebrny samochód, żółte dodatki, nawiązujący do historii belgijskiego zespołu wyścigowego Ecurie Francorchamps. Druga to była konfiguracja z ciemnym, granatowym lakierem, natomiast uznaliśmy, że troszeczkę może to być zbyt ciemne, nie pasujące do tego samochodu. No i wreszcie trafiliśmy na coś, co um, jakby pasowało do koncepcji samej samochodu, ponieważ musisz wiedzieć, że Monza oryginalna, ta z lat pięćdziesiątych, wywodziła się z linii czterocylindrowych modeli Ferrari. Mało kto w ogóle wie, że takie modele były i świętowały sukcesy. To były modele, które zdobyły pierwsze tytuły mistrzowskie w Formule, Formule jeden dla Ferrari. I później naturalną ścieżką było to, że były one stosowane w autach wyścigowych też innego typu. I w ten sposób powstał pięćset Mondial, którego następcą później była Monza. Ona miała oznaczenia tam siedemset pięćdziesiąt, osiemset sześćdziesiąt, co oznaczało, że miała większe silniki, bo wtedy e, oznaczenie cyfrowe modelu to był iloraz e, pojemności silnika i ilości cylindrów, czyli pięćset mniejszy silnik, siedemset pięćdziesiąt większy, osiemset sześćdziesiąt jeszcze większy.
Mhm.
Natomiast wśród Monz nie znaleźliśmy takiej konfiguracji, która by nas zainspirowała, albo właśnie pięćset Mondial, czyli auto, które też nawiązuje do pierwowzoru, było początkiem tej, tej linii właśnie w tym jasno-niebieskim lakierze.
Mhm.
W tym wypadku to było Azzurro Dino z czerwonym fotelem. Tutaj też była ta konfiguracja białymi dodatkami.
Więc chcieliśmy coś, co po prostu historycznie nawiązuje do pierwowzoru Monzy.
A powiedziałeś, że szukaliście, to właśnie rozumiem, że w takich książkach się tego poszukuje, czy, czy jak, jak, jak ten proces przebiega, że tego poszukiwania po prostu tej inspiracji w jakiś sposób?
Wiesz co, no tutaj to jak pewnie się domyślasz, Monzę mogli kupić ci klienci, którzy już są doświadczonymi właścicielami, kolekcjonerami Ferrari, bo było ich tylko czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, więc nie każdy mógł to kupić. Więc trochę to wynikało z tego, że klient, który zamawiał ten samochód, był bardzo świadomy i pozwolił sobie po prostu na to, żeby tak to auto skonfigurować.
Okej.
Było w tym też trochę mojej inicjatywy, no i też wsparcie e, naszych przyjaciół z Maranello, mhm. którzy też pewne jakby sugestie ze swojej strony mieli, e, więc powiedzmy, że to był teamwork prawdziwy.
Okej.
Nie?
I to jest bardzo ciekawe, co mówisz, bo właśnie dzisiaj przychodzi ludziom z łatwością komentować po prostu, o, takie dziwne, dlaczego tak, a to po prostu jak się weźmie pod uwagę to wszystko, tak, że to jest po prostu czerpanie z tego dorobku marki, z tego właśnie tej, tej, tej niesamowitej historii, to nagle no, wypada mieć troszeczkę pokory w sobie i jednak zadać sobie to pytanie, że może jednak o coś chodziło, tak? A w przypadku takich samochodów zwykle o coś chodzi, więc to jest też taka jednocześnie być może no, delikatna sugestia, żeby na przyszłość, widząc po prostu samochód y, skonfigurowany w nietypowy sposób, zastanowić się, że, że może jednak to nie jest jakiś tam przypadek, że ktoś po prostu nie miał pomysłu i skonfigurował od tak, tylko naprawdę bazował na czymś bardzo konkretnym, na, na dorobku, na historii yy, i no i właśnie, no, no jest skąd czerpać po prostu, tak?
Za każdą konfiguracją kryje się historia.
I, i bardzo dziękuję za to zdanie, bo to właśnie świetnie podsumowuje to, co chciałem powiedzieć. Super, że nawiązałeś do dorobku, do, do historii, bo będę chciał do tego potem jeszcze wrócić, właśnie do tych książek i, i, i tego wszystkiego. Natomiast teraz będę chciał wrócić do początku naszej rozmowy, bo zaczęliśmy, zacząłem o tym, że będziemy rozmawiać o pasji. A wiem, że twoja obecność w tym miejscu, no, z tej pasji tak naprawdę w dużej mierze wynika. Z tego, co słyszałem, bo gdzieś tam zasięgnąłem języka tutaj u, u twoich kolegów, koleżanek, twoja historia no, nie była taką typową historią młodego chłopaka, który miał trzy modele, dwa plakaty i jedną książkę i czytał jakieś tam dwa magazyny, tylko ty rzeczywiście wsiąknąłeś bardzo mocno w, w markę. Dlaczego Ferrari i jak to się wszystko zaczęło?
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest historia, z kimkolwiek bym nie rozmawiał, którego te samochody interesują, a którzy mają pasję do, do, do Ferrari, to zawsze to jest jakaś historia Pierwszego kontaktu z marką, pierwszego, nie wiem, wyścigu może w Formule jeden, pierwszego, pierwszej możliwości zobaczenia Ferrari na żywo i tak było w moim przypadku. W sensie zobaczyłem żółte Ferrari F trzysta pięćdziesiąt pięć, mając kilka lat. I dodam tylko kontekst, w tym momencie marzeniem moim motoryzacyjnym jako dziecka, dziecko ma nieograniczoną wyobraźnię, był Fiat Tempra. Nie? To był samochód, który mi się wydał najfajniejszy na świecie. A zobaczyłem takie żółte coś, co wyglądało jak U F O. Pamiętam, zaskoczyło mnie to, że widzę przez dach.
Mhm.
Wszystkie samochody były większe, byłem dzieckiem, e, więc wszystkie auta były większe, tutaj widziałem przez dach, mówię, o co chodzi, nie?
Mhm.
No i pamiętam, e, tata powiedział, no to jest Ferrari, nie? Mówię, o, to jest ciekawe, nie? No i e, były modeliki, e, no ale z czasem brakowało mi tej wiedzy. Niestety w języku polskim nie ma zbyt wiele literatury o tej e, marce, a w ogóle, nie wiem czy wiesz, powstało ponad dwa tysiące książek o Ferrari, która ma gdzieś tam Ferrari w nazwie, tak?
Nie miałem pojęcia.
Więc historia tej marki jest tak szeroka e, i to są wyścigi, to są modele, które były punktem odniesienia dla innych producentów samochodów supersportowych. Są osobistości w postaci Enzo Ferrariego, który był jednak unikatem na skalę światową, w postaci kierowców wyścigowych, projektantów. No, nie przychodzi mi do głowy żadna inna marka o tak bogatej historii, która dalej też, wiesz, jest jakimś punktem odniesienia dla innych, nie tylko producentów samochodów, ale też dla innych marek, bo Ferrari to jedna z najsilniejszych marek na dzień dzisiejszy. No i poznałem Mateusza Żuchowskiego, który tworzył wtedy jedyną polskojęzyczną stronę internetową o Ferrari. Mateusz wtedy, teraz prowadzi się bloga albo się ma profil na Instagramie, wtedy się tworzyło stronę internetową, takie to były czasy. No i tam pozdrawiam Mateusza.
Pozdrawiamy Mateusza przy okazji.
<laughs> E, więc zaczęliśmy korespondować, napisałem parę artykułów e, i Mateuszowi też muszę podziękować za to, że przedstawił mnie Karolinie Szulęckiej, e, czyli naszej dyrektor marketingu. To było moje pierwsze spotkanie, pierwsza styczność z Ferrari jako Ferrari Polska, a następnie z Jakubem Pietrzakiem, który mi postanowił dać szansę tutaj. Mam nadzieję, że dalej jest zadowolony. <laughs> Natomiast ta pasja też rozwijała się dzięki moim rodzicom. Oni są dla mnie przykładem tego, że mogliby mieć bardziej lukratywne zajęcia, a robią to, co po prostu w życiu im pasuje, co lubią robić, co mogliby robić nawet za darmo. I wielokrotnie tata ze mną wstawał o jakichś chorych godzinach. Jechaliśmy do Czech, do Austrii na zlot Ferrari, żeby chłonąć jakby tą markę, więc też jakby to podsycanie pasji zawdzięczam moim rodzicom.
Widzę, że książki to też nie są takie, które tam gdzieś leżały i kurzyły się na półce, bo widać tutaj na nich po prostu, że otwierałeś je częściej niż rzadziej i no cóż, no, to jest taka właśnie historia, jak tak usłyszałem ją w bardzo dużym skrócie, to pomyślałem sobie, że jesteś po prostu człowiekiem, który szykował się do objęcia stanowiska, które dzisiaj piastujesz tak naprawdę przez całe lata, kiedy naprawdę, tak naprawdę nawet nie mogłeś marzyć o salonie w Polsce, a co dopiero gdzieś na Śląsku, tak? Komu się to wydawało?
Co dopiero blisko miejsca zamieszkania, bo to jest też tak.
A no właśnie, to jest jakaś niesamowita historia, tak? Więc no i piękna historia i to jest właśnie to, co chciałem tutaj gdzieś tam złapać i uchwycić w twoim przypadku, że to jest ta pasja, która doprowadziła cię do tego tu miejsca, gdzie dzisiaj jesteś. Czy pamiętasz swój pierwszy dzień w pracy? Bo no, to musiało być chyba coś niesamowitego, że rzeczywiście nagle jesteś w tym miejscu i, i <laughs> masz przed sobą te samochody, nie musisz jechać do Czech o chorej godzinie, tylko przyjeżdżasz tutaj i, i te samochody tutaj są.
Wiesz co, um, prawda jest taka, że ja tutaj nie przyszedłem, dopóki nie zacząłem tutaj pracy. W sensie przyszedłem na rozmowę o pracy oczywiście, a później do pracy, no bo czułem, że będę komuś przeszkadzał i tak dalej.
Mhm.
Wolałem zloty, bo tam jest na to e, miejsce, e, więc jak przyszedłem tutaj, no to była moja pierwsza styczność z tym salonem. Pamiętam, jak otwierali ten salon, to był już salon otwarty w Warszawie, który potem e, firma przejęła i staliśmy się jedynym importerem, dealerem marki w Polsce.
Mhm.
I ja mówię, dlaczego ktoś otwiera salon w Katowicach, skoro już jest jedyny w Warszawie, Warszawa stolica i tak dalej. Ale pokazało, że też jakby wizja założyciela naszej firmy sprawiała to, że po prostu o wiele szybciej, dynamicznie ta firma się rozwijała. Nie wiem, czy pamiętasz, jak wygląda pierwszy salon, mieściły się dwa samochody. Teraz mamy obiekt, który był cztery tysiące, ma cztery tysiące metrów kwadratowych.
Pamiętam, pamiętam.
Natomiast wracając do twojego pytania, bo trochę
Bardzo mi się podoba, więc meandrujmy, bo to jest piękne po prostu w tej całej historii.
tak, trochę błądzę.
Tak.
Wracając do meritum. Pierwszy mój dzień w pracy, przyjechałem autem, który wtedy posiadałem, Opel Astra. Kupiłem go za dwa i pół tysiąca złotych. Postawiłem go bardzo daleko, <laughs> bo stwierdziłem, że to tak trochę nie przystoi. Byłem, miałem być w pracy o dziewiątej, byłem chyba ósma dziesięć, no bo jakby ekscytacja, nie potrafiłem spać nawet teraz, jak ty mnie przedstawiłeś i powiedziałeś Maciej Nowak, szef sprzedaży Ferrari w Polsce, to ciarki mnie trochę przeszedły, bo nie wierzę, że to marzenie się spełniło.
Oczywiście.
I mieliśmy w tym pierwszym dniu, poznałem kierownika sprzedaży, innych pracowników i mieliśmy w pierwszym dniu przewieźć, bo mieliśmy serwis po drugiej stronie wtedy Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem Speciale na drugą stronę. Kierownik serwisu no, miał to zadanie do wykonania, chociaż właściwie misję, no i wrażenia z tej przejażdżki jakby do teraz <laughs> tkwią w mojej głowie. Notabene ja później ten samochód dwa lata później sprzedałem klientowi, więc też mam bardzo fajne wspomnienia i był w moim ulubionym kolorze, czyli Blue Tour de France, granatowy metalik, więc takie mam wspomnienia z pierwszego dnia w pracy.
Piękne wspomnienia, naprawdę. A pamiętasz swoją pierwszą konfigurację, którą, którą gdzieś tam z klientem przeprowadziłeś? Myślę, że na pewno.
Tak, i to pokazuje, jak wąski jest świat właścicieli Ferrari, ponieważ pierwszą konfigurację to było F dwanaście Berlinetta. Auto, które do teraz ma szczególne miejsce w moim sercu, ostatnie Ferrari projektu Pininfariny, gdzie ta relacja trwała od lat pięćdziesiątych pomiędzy Ferrari a Pininfariną.
Mhm.
To był ostatni ich model. Um, I klient miał wizję samochodu szarego, ale tam przed finalną decyzją powiedział, że no być może pomyślałby o czymś innym i jak ja bym skonfigurował Ferrari.
Mhm.
No idealny temat, nie? Bo to już miałem tą wizję w głowie.
Ty wtedy zacząłeś wertować te książki i mówisz...
Nawet nie musiałem, bo wiesz, już pierwsze jakby tygodnie tutaj e, to było przede wszystkim konfigurowanie, zaznajomienie się z tym innym, więc ja miałem wizję na każdy model, który mieliśmy, no i oczywiście Blue Tour de France, granatowy metalik e, i klient mówi, o, to fajny pomysł.
<laughs> No tak. No tak. No tak, no tak, no tak.
Więc w sumie była to fajna współpraca i pierwsze, wiesz, takie też docenienie, nie?
Mhm. Mhm.
Bo jednak ktoś, kto wydaje tego typu pieniądze na samochód, no ma prawo do własnej wizji, tak?
Mhm. Absolutnie.
Więc to, że w ogóle ktoś wziął moje zdanie pod uwagę, to było dla mnie niesamowitym wyróżnieniem, nie?
Mobilizujące. Mhm.
A co ciekawe, temu samemu człowiekowi dwa lata później sprzedałem to specjale, które było moją pierwszą przejażdżką w Ferrari, <laughs> więc to wszystko się fajnie połączyło, nie?
Aha. <laughs> Piękne, piękne, piękne klam, klamra. Maćku, teraz takie pytanie, być może mało rozsądne, ale z drugiej strony no, takiemu fachowcu jak ty nie mógłbym takiego pytania nie zadać. To jest takie pytanie właśnie, wiesz, no, wiedząc, że jest ogrom modeli, z których teraz będziesz musiał po prostu swoj, w swoim mózgu przewertować, nie wiem, jeden ulubiony, trzy ulubione, specjalne modele dla ciebie.
Um, Ja kocham wszystkie Ferrari i powiem ci szczerze, że jeżeli miałbym mieć jedno, to nie ma dla mnie znaczenia jaki model, po prostu na pewno chciałbym jakieś mieć kiedyś w życiu.
Mhm.
Natomiast takie, kilka takich modeli, które mają szczególne miejsce w moim sercu, to na pewno Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem Speciale, które tutaj stoi na biurku, którym pierwszym się przejechałem i to było pierwsze Ferrari, które sprzedałem.
E, więc
Okej, czyli to już, no to no, no, rozumiem, że jest specjalna. No jak sama nazwa wskazuje.
tak. Więc też żona ostatnio mnie zaskoczyła fajnym prezentem, bo na urodziny dała mi modelik pierwszego samochodu i zrobiła porządny research, wiedziała, jaki model kupić i tak dalej.
Super.
Kupiła czterysta pięćdziesiąt osiem Special. Ostatnie Ferrari z wolnosącym silnikiem V osiem.
Mhm.
Auto, które do teraz jest uważane za jedno z najfajniejszych samochodów dla kierowcy.
Tak.
E, niesamowite wrażenie z jazdy. Wiesz, ono jest pozbawione wygłuszeń, więc człowiek jest tak bardziej wystawiony na to wszystko, a jednak jest to auto na tyle współczesne, że dalej ono jest bardzo szybkie. No i to też pokazują wartości, te auta bardzo dobrze trzymają cenę e, na dzień dzisiejszy. Drugi taki model to jest Ferrari Enzo. Tak jak wspomniałeś o tych plakatach, bo to jest takie auto, które pokazało się, jak moja jakby pasja do Ferrari zaczynała się rozwijać i Enzo to był dwa tysiące drugi rok.
Mhm.
Spójrz, jak to auto teraz wygląda, nie? Dalej jest niesamowite i to była wtedy no, jak eksplozja, nie?
Absolutnie.
Nikt się nie spodziewał, że no tak musi wyglądać Ferrari, nie? Musi po prostu być czymś, że patrzysz na to auto i odbiera ci mowę, więc Enzo i to był taki model, który ja też bardzo szybko zacząłem zbierać dużo informacji na ten temat, przeszukiwać.
Nowe.
Um, I e, jest to dla mnie taki, no powiedzmy, jakiś tam szczyt e, moich marzeń, aczkolwiek jest jeszcze jedno Ferrari droższe, które bardzo mi się podoba, to są e, lata pięćdziesiąte Ferrari dwieście pięćdziesiąt e, G T Pininfarina Cabriolet, pierwsza seria.
Mhm.
Powstało ich tylko trzydzieści sześć sztuk, każda, i to jest mega ciekawe, bo wspomniałeś o tych książkach.
Mhm.
Ta pierwsza książka, to później ci pokażę.
Mhm.
To są tylko numery seryjne samochodów.
I właśnie to jest chyba ta, bo to bardzo wzbudziło moją, moje zainteresowanie.
Tak. To słuchaj, jak, jak moi rodzice zobaczyli, jaką książkę kupiłem,
<laughs> Mogę sobie tylko wyobrażać.
a tu są same cyfry tak naprawdę, to byli w szoku, tak? Ale to właśnie jest klucz do rozpoznania tych wczesnych Ferrari, ponieważ każde auto, wtedy Ferrari mogło sobie pozwolić, było trochę inne. Już miało trochę inny, mogło mieć zderzak, lampy i tak dalej, więc każde z tych trzydziestu sześciu Ferrari e, było troszeczkę inne.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to też jakby podsycało moją pasję, że wiesz, masz zdjęcie samochodu i po jakichś detalach jesteś w stanie rozpoznać, że to jest ten model, a nie ten inny.
Mhm. Mhm. Ten konkretny model, z tym konkretnym numerem V I N.
Tak, i masz kon- konkretną jakby puzzle do układanki, tak?
Okej.
I w te, na tym się tworzy historia samochodu, że on w latach pięćdziesiątych był we Włoszech, w sześćdziesiątych w Stanach, mhm. nie wiem, w osiemdziesiątych w Kolumbii, no mhm. różne jakby historie. Więc te trzy samochody to są takie, które gdzieś tam um, mają szczególne miejsce, ale oczywiście każde Ferrari jest wyjątkowe.
Teraz bym chciał tak trochę uciec w stronę delikatnie może psychologiczną, ale no właśnie, to jest taka zagwozdka, którą czasami właśnie mamy, Mam, mówię o osobach z pasją. Ja też się za taką osobę uważam. I powiedz proszę, jak ty to, jak to jest w twoim przypadku? Czy z czasem, kiedy po prostu, no bo twoja praca, twoja pasja z pracą się bardzo mocno przenikają. Czy czujesz w jakiś sposób, że ta pasja gdzieś tam na tym cierpi, czy zupełnie nie ma takiego zjawiska u ciebie?
Wiesz co, myślę, że odpowiedź na to pytanie jest dwuczęściowa. Po pierwsze, um, mamy świetny zespół. Mamy zespół, który był, wiesz, wyróżniany nagrodami dla najlepszych pracowników Ferrari na świecie, e, który jest bardzo młody, też to miałeś okazję się przekonać, i po prostu e, każdy bardzo dobrze wykonuje swoją pracę. I tu czy chodzi o zarząd, czy chodzi o dział marketingu, czy chodzi o dział serwisu, e, mam jakby ten komfort polegania na moich współpracownikach i, i jakby wszyscy razem pracujemy na sukces i jednostki, i jakby organizacji jako całości, e, więc to też ułatwia pewne jakby takie codzienne obowiązki, no bo jesteś w stanie jakby komuś zaufać, mhm. wiesz, że ktoś to zrobi dobrze, więc mhm. automatycznie od ciebie też część obowiązków odchodzi, tak? Mhm. Druga kwestia, no to wiadomo, że w codziennej rutynie e, czasami o tym zapominamy, nie? E, mam taki moment na przykład rano, jak przychodzę do pracy i wieczorem, że wiesz, to jest ten moment taki, że już obowiązki zrobione, tak? I można troszeczkę nacieszyć się tym, gdzie się jest. Kiedyś może częściej tu przesiadywałem, teraz już mam dziecko, rodzinę, żonę, więc, więc chętnie szybciej jakby wracam do domu. Natomiast wciąż Ferrari tworzy jakby takie samochody, że ta pasja wciąż jest podsycana, tak? Mieliśmy
Wejdę ci na chwilę w słowo, bo wiem, że jak mhm. trzeba było zorganizować sesję i trzeba było zostać po godzinach, to nie stanowiło dla ciebie najmniejszego problemu i byłeś ze mną i żeśmy chodzili wokół tejże Monzy wspomnianej wcześniej. Jak zahipno...
I F czterdzieści.
O, już o tym nie wspomnę, tak?
No.
Ale po prostu jak zahipnotyzowani tak naprawdę.
Tak.
No pamiętam, jak odpaliłeś się w czterdziestkę.
No ale to było właśnie wieczorem, nie?
Tak, tak, wieczorem po godzinach po prostu i patrzyliśmy na siebie <laughs> jak takie właśnie małe dzieciaki, jakbyśmy mieli czternaście lat i jakieś po prostu pierwsze, pierwszy kontakt w ogóle z marką, prawda?
Tak. Tak. Dokładnie. I mówię, dzisiaj będę później w domu, bo mam ważną rzecz, bo mogę gdzieś tam tą swoją pasję realizować.
Tak.
Ale wiesz, niedawno mieliśmy pierwszy kontakt z S F dziewięćdziesiąt Stradale, najmocniejszym modelem w tej chwili w gamie.
Tak.
tysiąc koni, no to jest szok, jak ten samochód jeździ i każdy, kto wsiada do tego samochodu, to wychodzi z szerokim uśmiechem na twarzy, więc to jest to podsycanie pasji. Już pamiętam takie wydarzenie, jak co roku robimy kawalkadę, największe mhm. wydarzenie dla właścicieli Ferrari w Polsce, jedziemy przez całą Polskę mhm. i miałem za zadanie przewiezienie cztery osiem osiem Spider z Trójmiasta do Katowic.
Cudowne zadanie.
Cudowne zadanie. Czułem się, wiesz, jak bohater filmu Znikający Punkt, który jechał przez Stany tam e, Challengerem chyba białym.
Tak.
E, I jak oglądałem ten film jako dziecko, to mówię, ale super robota, nie? Na szczęście u mnie się to nie skończyło wypadkiem, e, Tak jak w filmie, ale no to był taki moment, kiedy faktycznie, wiesz, emocje sięgały zenitu. No i jednak ten moment, wiesz, kontaktu z klientami. Mhm. Ja uważam, że mamy świetnych klientów, bo ktoś tu przychodzi spełnić swoje marzenia.
Mhm.
Więc zupełnie inna relacja mhm. niż jak przychodzisz po samochód, który ma ci służyć do codziennej jazdy, do pracy.
No tak. No tak.
To jest auto, które ma spełniać marzenie, więc jest zupełnie inny tak. kontakt. Mhm. Wiesz, przychodzą do nas ludzie, to nie są samochody, których ktoś potrzebuje, tylko musisz tego zapragnąć.
No tak. Tak.
Więc to są pasjonaci marki, więc często rozmawiam z kimś, kto ma tą samą pasję do samochodów jak ja. Więc tych miejsc, gdzie ta satysfakcja dalej jest z tej pracy i, i ta pasja jest e, dalej jakby aktywowana, e, jest całkiem sporo w codzienności.
No właśnie zdałem sobie z tego sprawę, że właśnie w tej codzienności, niecodziennej, o której mówiłem na początku, ty tak naprawdę masz ciągłe takie doładowywanie, bo przecież ciągle przychodzi ktoś, kto na przykład kupuje pierwsze swoje auto, no to on tu przychodzi po prostu tak naładowany i to siłą rzeczy musi się tobie po prostu i innym kolegom udzielać, tak? Którzy po prostu tutaj pracują.
Dokładnie, poza tym wiesz, no jako dealer też mamy pewne przywileje wynikające z tego. Widzimy pewne samochody, zanim inni je zobaczą, e, konfigurujemy je.
Konfigurujecie, czyli wiesz dużo wcześniej, tak?
Wiem, że będzie niebieska Monza, zanim przyjedzie, e, więc jest to też dla nas jakieś źródło takiej e, satysfakcji, że możemy, bo wiesz, ktoś kiedyś powiedział, że nie liczy się cel, tylko liczy się droga, do tego celu, tak?
Droga.
Mhm. Więc ta droga to jest to, co chyba daje najwięcej satysfakcji. Jasne, że jak auto już jest, to też są emocje, tak? Ale ta droga, która do tego prowadzi, te poszukiwanie tej konfiguracji. Teraz też, wiesz, coraz częściej klienci sięgają po klasyczne samochody, mhm. klasyczne Ferrari w Polsce, mhm. Więc znowu ta zabawa z poszukiwaniem samochodu, z badaniem jego historii, bo to są auta, które każdy ma swoją historię, to te punkty właśnie takie zaczepne dla pasji cały czas występują, nie? I za to naprawdę jestem wdzięczny, że mam taką możliwość codzienności, niecodziennej.
Pogratulować tylko. Maćku, zanim skończymy, jeszcze chciałem tylko tak naprawdę już krótko, e, tylko zajawić pewien temat, bo też mam nadzieję, że będziemy mieli na, tema-, na ten temat mo-, mo-, mieli możliwość porozmawiania kiedyś w przyszłości i nawet być może poświęcimy temu osobny odcinek. E, ale jest takie, takie zjawisko, którego mam wrażenie, że za mało się o nim rozmawia u nas, a gdzie jak nie w La Squadrze, gdzie jak nie właśnie w tym miejscu, gdzie rozmawia się o tej takiej no, fantastycznej, legendarnej, pięknej motoryzacji. Kultura motoryzacji. Czym ona dla ciebie jest? I, i po prostu zastanówmy się nad tym chwilę.
Wiesz co, myślę, że to jest nawiązanie do tego, o czym rozmawialiśmy w temacie konfiguracji. Um, świadomość pewnych zjawisk w motoryzacji, w sensie, nie wiem, wyścigów, Osób, kierowców wyścigowych, projektantów, inżynierów, osób, które konstruowały samochody, wydarzeń, tak, takich jak rajd Mille Miglia, w którym ostatnio w sumie pierwsza polska ekipa za kierownicą wyjątkowego, bo Ferrari F czterdzieści samochodu miała okazję wziąć udział, czy Goodwood, czy Villa d'Este, czy Pebble Beach. Myślę, że to jest taka świadomość jakby tego, że ta historia jest, ale nie tylko posiadanie tej wiedzy, wiedzy, ale też korzystanie z tego, tak? Czyli wiemy, że coś było w historii, tak, to jest to, nie? Wiemy, że coś było w historii, pojawia się jakiś samochód i jakby od razu w naszej głowie pojawia się taka mapa, że jest z tym związany ten człowiek. I to jest też coś, co często jakby pojawia się przy no, pracy też dziennikarskiej, tak? Taki research.
Mhm.
Tylko powiedzmy od innej strony, bo takiej troszeczkę miękkiej, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I to tak samo jak ktoś się pasjonuje, nie wiem, sztuką, e, muzyką i ma świadomość tego, że o jakichś kompozytorach warto słyszeć, o jakichś malarzach, że tym się wyróżniają, to tak samo to wygląda w kulturze motoryzacji, o której też mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję rozmawiać.
Maćku, bardzo dziękuję w takim razie. Tego się trzymajmy, że będzie jeszcze okazja, bo tutaj widzę, że po prostu pokłady twojej wiedzy są, no nic tylko czerpać i dzielić się nią.
Mam nadzieję, że cię nie zanudziłem, bo czasem jak wchodzimy w temat Ferrari, to łatwo mi się włącza słowotok, wiesz?
Absolutnie, wręcz przeciwnie mam, <laughs> ale, ale ja bardzo właśnie to liczyłem na to i jestem bardzo, że tak powiem, zadowolony z tej naszej rozmowy, więc mam nadzieję, że będziemy mieli możliwość do takich rozmów wracać. Tymczasem bardzo dziękuję też, dbając o, o to, żebyś tam, że tak powiem, mógł wrócić spokojnie do swoich obowiązków, nie nadużywając swojej dobroci. Maćku, no wielkie dzięki i...
Dzięki bardzo.
Dobra, słuchajcie, tu jeszcze taki mały smaczek. Maćku, powiedz, co to jest, bo ja patrzę, ale właściwie to zupełnie nie wiem, na co patrzę.
To jest, słuchaj, krzyżówka ułożona tak, że hasłami do jej rozwiązania nie są wyrazy, tak zazwyczaj to wygląda, tylko numery seryjne samochodów, różne numery związane z Ferrari. Czyli numery seryjne, numery silników, skrzyń biegów, modeli i tak dalej, nie?
Czy ta książka, rozumiem, jest w tym pomocna, tak? Chyba.
Jest w tym pomocna, ale nie wszystko w niej jest, tak? Więc to jest...
Bo to jest taka książka, to jest książka, o której wspomnieliśmy wcześniej, gdzie są
Yy... Tak.
no prawie tysiąc stron samych numerów seryjnych, kolejnych modeli.
Tak. I to jest, wiesz, level hard jakby wariactwa na punkcie Ferrari.
No i ja to bardzo szanuję. Bardzo dziękuję.